Twój dzień zaczyna się, zanim zdążysz sięgnąć po telefon. Dosłownie pierwsza rzecz, którą zrobisz po przebudzeniu, potrafi ustawić cały dzień albo kompletnie go zepsuć. Nie chodzi o kawę. Nie chodzi też o to, żeby od razu iść biegać. Chodzi o coś banalnie prostego. Szklankę wody. Zostań ze mną, bo za chwilę pokażę Ci, dlaczego ta minuta może być potężniejsza niż cała Twoja poranna kawa. Znasz to uczucie? Budzisz się i od razu sięgasz po telefon. Powiadomienia, scroll, mail. Nagle mijają dwadzieścia trzy minuty, a ty dalej leżysz w łóżku. Potem biegniesz do kuchni, kawa, szybkie ogarnięcie i już jesteś w biegu. Ale głowa wciąż ciężka, ciało ociężałe, jakby dzień zaczął się od złego biegu na starcie. To nie przypadek. Po siedmiu, ośmiu godzinach snu twoje ciało jest odwodnione. To jak próba uruchomienia samochodu z pustym bakiem. I teraz wyobraź sobie, zanim sięgniesz po telefon, zanim cokolwiek zrobisz, dajesz organizmowi pierwszy sygnał. Hej, budzimy się. Działamy. Szklanka wody po przebudzeniu robi trzy rzeczy. Budzi twój organizm szybciej niż kawa. Kofeina działa dopiero po dwudziestu do trzydziestu minutach. Woda od razu. Uruchamia metabolizm. Po nocy twoje ciało potrzebuje restartu. To jak wciśnięcie przycisku start na komputerze. Poprawia koncentrację. Już dwa procent odwodnienia pogarsza pamięć i skupienie. To tak, jakby komputer miał włączone dwadzieścia aplikacji w tle i działał wolniej. Woda od razu przywraca pełną moc obliczeniową. Teraz pewnie myślisz, dobra, ale jak zrobić, żeby to naprawdę weszło w nawyk? Mam na to prosty plan. Przygotuj się wieczorem. Postaw szklankę albo butelkę wody obok łóżka. Rano nie musisz nic szukać. Zasada woda przed telefonem. Nie odblokowujesz ekranu, dopóki nie wypijesz wody. Zrób z tego rytuał. Jeśli chcesz, dodaj plaster cytryny albo szczyptę soli mineralnej. Ale uwaga, nie kombinuj na start. Najpierw wyrób prosty nawyk. Zwykła woda. To minuta, ale ta minuta zmienia cały poranek. A teraz ciekawostka, która może Cię zaskoczyć. Astronauci na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej zaczynają dzień od wody. I to nie byle jakiej. Na I S S dziewięćdziesiąt trzy procent wody to recykling. Tak, dobrze słyszysz. Piją wodę odzyskaną z własnego potu, z oddechu, a nawet z moczu. Dlaczego? Bo w kosmosie każda kropla ma znaczenie. Technologia filtracji jest tak zaawansowana, że ta woda jest czystsza niż większość kranówki na Ziemi.
I teraz pomyśl, jeśli astronauci mogą ufać wodzie odzyskanej z potu i moczu jako pierwszej rzeczy każdego dnia, to czy ty naprawdę potrzebujesz telefonu, żeby wystartować? Widzisz, ta minuta z wodą rano to nie jest tylko kwestia zdrowia. To symbol. To twój pierwszy mikrowybór, który mówi: dbam o siebie, zanim świat zacznie czegoś ode mnie chcieć. Nie musisz od razu robić godzinnej jogi, medytacji czy pięciu afirmacji. Wystarczy szklanka wody. A jeśli powtarzasz to codziennie, zaczynasz dzień jako osoba, która dba o siebie. I uwierz mi, to ma ogromny wpływ na to, jak wygląda reszta dnia. Jutro spróbuj jednej rzeczy. Zanim sięgniesz po telefon, wypij szklankę wody. A potem wróć tutaj i napisz w komentarzu, jak się czułeś po tygodniu. I jeśli chcesz kolejne proste nawyki, które naprawdę działają, zasubskrybuj Nawykownik pięć minut. Tu uczymy się, jak w kilka minut zmieniać całe życie.